Dobry wieczór, kochani. Witam się z Wami. Jest godzina, słuchajcie, 8, jest 35 stopni. Więc ja praktycznie, słuchajcie, nie mam make-upu, bo no nie da się. 8 godzina wieczorem i 35 stopni, po prostu jest cudownie, ale jest <laughs> momentami, wiecie co, za gorąco, po prostu za gorąco. My uciekamy do cudownej restauracji. W ogóle co wieczór praktycznie do niej chodzimy. Wczoraj nie byliśmy, bo byliśmy akurat w Wenecji, więc tam zjedliśmy sobie posiłek. A tu jest bardzo fajna restauracja, gdzie podają przepyszne jedzenie. Makarony są perfekto. <laughs> Bardzo, bardzo smaczne. No i tak, my idziemy na kolację i dzisiaj z Wami już się żegnam. Byliśmy cały dzień, słuchajcie, na basenie, a teraz jakaś kolacja i odpoczynek. Nie wiem, kochani, czy mnie słyszycie, jesteśmy tutaj w restauracji na kolacji. Później oczywiście Wam pokażę, co sobie zamówiliśmy, ale słuchajcie, słynne limoncello z Italii, które trzeba spróbować. Dobre, ale mocne. <laughs> Cięcie.
Masz moją potem.
Dziękuję, kochanie. I śniadanka w hotelu. My dzisiaj jesteśmy troszkę już później, nie? Tak, tak. Zaraz sobie wezmę. O, <clears throat> znowu nowe ciasta są. Limone, popatrz. Tofi jakieś, no. I z migdałami, zobacz. Tutaj maszyna, co robi też pancake'i. I tutaj jeszcze dżemiki i inne rzeczy. Soki i maszyna do kawy. Już tam nie będę nagrywać, bo są ludzie, ale...
Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Jest niedziela we Włoszech. Uciekamy na outlety. Chyba trzeci dzień tam spędzamy. No nie pod rząd, ale w sensie takim, że w całym naszym pobycie. Uciekamy na jakieś ostatnie małe zakupy. Coś zjeść, bo praktycznie tylko tam możemy coś zjeść, bo w miasteczku jest siesta. <laughs> Odpoczywają, więc tam nie zjemy, więc tylko mamy możliwość właśnie na outletach, wiecie, tam sobie zjeść w jakichś restauracjach, bo tak wszyscy siestują i dopiero otwierają o godzinie 19. Więc tak, witamy się z Wami, zaczynamy nowy dzień. No i zapraszamy do spędzenia dnia z nami. Dzisiaj jest cieplutko, ale już jest, wiecie, troszeczkę, jak można tak powiedzieć, troszeczkę chłodniej. Ale tak troszeczkę chłodniej. <laughs> Dobra, kochani, my uciekamy i do usłyszenia. Zapraszam Was na nowego vloga. Czas na włoskie cappuccino, lody, pyszna włoska kawiarnia.
Zgrzeszyłam. Takie mini zakupy. Kochani, chciałam Wam pokazać z drugiej strony. Tutaj jest ten Base Hotel, tu widzicie nazwę. Troszkę jest, wiecie, za drzewami. Tutaj sobie przechodzicie dookoła i popatrzcie, po drugiej stronie są outlety. Także bardzo bliziutko, bardzo bliziutko macie, słuchajcie, te outlety. Więc naprawdę, jeśli ktoś by chciał sobie przyjechać tutaj blisko Wenecji, bo do Wenecji też jest bliziutko, to to miasto Noventa di Piave to jest malutkie miasteczko, bardzo przyjemne. No i właśnie macie outlety, hotele bliziutko, coś można sobie zjeść, bo na outletach nie ma problemu, żeby zjeść nawet w czasie siesty. Tutaj popatrzcie, są nawet pszczółki, ule, bardzo fajnie. No i tutaj już właśnie są outlety. To taka ciekawostka. Dobra, a my idziemy dalej. My, kochani, idziemy do restauracji na kolację, ale muszę Wam pokazać tutaj te psiki i te malutkie szczeniaczki, zobaczcie. Zawsze jak idziemy na kolację wieczorem, to one już właśnie tutaj są. I duże, i te malutkie. Oj, ty już będziesz szczekał pewnie. Co? Nie będziesz? Zobaczcie na te małe. Cudne jesteście, o Jezu. A ten, słuchajcie, ten, to jest taki zbój numer 1. Aha. Cześć! Cześć! Jakie śliczne jesteście. Cudne. Kochani, my już dzisiaj po kolacji, słuchajcie. Tu jest ta restauracja Chin Chin, do której tak chodziliśmy. Ostatnia nasza kolacja we Włoszech. No i jedziemy dalej w naszą drogę, słuchajcie, bo mamy troszeczkę takie Europe trip. Tydzień we Włoszech, a teraz jedziemy dalej. A gdzie? No, na pewno będzie gdzieś w dalszych vlogach. A na dzisiaj dziękujemy za spędzony czas z nami.